Widzowie, witam was w nowym odcinku na moim kanale, w sumie to vlogu musiałbym powiedzieć, nie?
Mhm.
No. Yy, to ten, dzisiaj vlog z wycieczki szkolnej, nie pokażę wam teraz w sumie niczego za bardzo, bo nie mogę. Yy, poza moim kolegą.
Siema!
To jest ten, on założy w wakacje kanał na YouTubie, czyli za rok, <laughs> w kolejne wakacje, ale pewnie go nie znacie, ja będę mu filmy montował, więc no, no.
Ja jestem Bara!
A tak to, to wiecie co zrobić. Zasubskrybujcie ten...
Subskrybujcie tego gościa!
Tak, to będzie...
On robi wrażenie na YouTubie!
Wiesz co? Czekajcie, będę miał na czole subskrypcję, co wy na to?
Okay.
No. Yy, nie wiem, to możemy wam pokazać, jak to wygląda. Chodźcie, pokażemy wam. Yy, tak to wygląda. Siema. <laughs> Yy, no i jak będziemy tam sobie wchodzić tą brameczką, to wam pokażemy. To wtedy wam pokażemy, jak sobie będziemy nią wchodzili. I no, no, no. To tak to wygląda. Nie pokażę wam wszystkiego, bo tam dzieci siedzą, a nie każdy chce y, być y, pokazany. A tu sobie wiewiórka gdzieś biegała. Jak będziemy widzieć, to wam nagramy. Niestety nie mamy nagrania, jak to było. O, motylek. O. O, dotknął! <laughs> Kurde. Będzie na nagranie. Y, no i nie wiem, co wam tu jeszcze widzę, mogę pokazać. Patrzcie tu. Śmietnik to nie? Tam będziemy. To wam wtedy nagramy. Obiecujemy.
Cicho, Antek, na sekundę.
No.
Jeśli bijecie pod tym odcinkiem dziesięć łapeczek w górę, to przyjeżdżam do Antka i robimy wspólny film. No, mam nadzieję, że zostawicie.
No dobra. Z Robloxa z Brookhaven. <laughs> Nie no, a tak serio, to nie wiem z czego z Robloxa. Z jakiej mapki?
No, ja bym powiedział, że jakiś... No, taki.
Jaki?
Tajkun jakiś horror.
No to tak zrobimy. Horror, no dobra. To będzie tam ten. To będzie wstydu trochę się naje.
Ale, ale to nie jest straszne.
Będziemy, będziemy drzeć japę. No to tam horror Robloxowy to jest jak horror bajkowy. Dobra, idziemy palić kiełbachę, zaraz wam pokażemy. Szkoda, że nie wziąłem. Nagrywasz? Mam nagrywasz?
Ja na żadnej wziąłem jednak środki, ja nie wiem.
Mam nadzieję, że będą, będą filmiki do smażenia.
Ej, rekord Polski. Jeden pracuje, a dwadzieścia parę.
Zacząłem nagrywać. Chodzimy se. A, chcesz być pokazany?
Nie mogę być kamerzystą.
Dobra, tylko, tylko bez kciuka, dobra?
Okej. Bez...
Ja mam ci pokazać twoją twarz?
No.
Chodź, Kledi, już.
Już dawno się nagrywa.
Widzowie, mam ekipę. Antek też widzi ekipę, widzę. Dobra.
Więc pokażę nam sztuczkę magiczną.
No, patrz. Poznajcie Kacpra Ergmamiktusa.
Lica! Kasper. Chodźcie zobaczyć, jak się fajczy.
Ale chodzi o to, że taki Bo ja wiem.
Cie. Nie.
A wiem. By ten.
Żeby ruszać.
Ruszać. Ruszać! Ruszać Patryka.
Trochę jest. Tak. Co dałeś? Koniec! Puszka Kacpra. Coś może mi się uda stąd wrzucić.
Zmieniło się jak Bawimy we dwóch.
<laughs> Nagrywam. Kacper, biegnę za tobą! <laughs> Nie, co? Czepa!
Daj!
Czepa! Czepa!
Daj! O ty chamie.
O nie! Uciekamy! O nie, co za typ!
Będę mógł.
Zależy, czy kupił cię.
Możesz ale jeszcze.
Chodzimy do lasu, widzowie.
No. Pokazuj więcej rzeczy.
A nie tylko swoje nogi.
Ile syfu. Ale błoto, po takim błocie chodzili. Patrzcie, rzeka.
No, normalnie.
To, to, to jest kałuża.
Słyszę, nie wszystkich zobaczcie kojarzę, ale, ale była.
Ty jesteś Szymon Chłon.
Ale mimo wszystko przypomnę kilka takich zasad organizacyjnych dotyczących naszego spotkania i miejsca i, yy, i tego, w którym jesteście.
Rzut butelką.
Moi drodzy, proszę Was przede wszystkim o ciszę. Ja tu nie będę z Wami bardzo długo, będę starał się krótko Wam przypomnieć w części to, co mówiłem w zeszłym roku, pewnie jeśli to byłem ja. Yy, w ogóle trochę powiedzieć o nas. Zabrać Was na chwilę do lasu na taką krótką, fajną trasę. Jak ktoś z Was był, to pewnie wie, że jest dosyć ciekawie na krótkim odcinku yy, do przejścia. Ale kilka słów wstępu. Moi drodzy, przede wszystkim uważajcie, jak skończymy zajęcia, zacznę może od tyłu.
Co to? Widzowie, patrzcie to.
Co to jest?
Ja raz robię.
Ej, ej, ej! Na mocy.
Dobra.
Co te znaki robią tutaj? Patrzcie to.
Wykrzyknik.
Co to jest? To jest...
Ale to jest chyba tak, że tego drzewa nie można ścinać chyba.
Wyglądało jak serduszko.
Ta, serduszko, kochamy drzewa wszystkie.
Ślimak. Ślimaczkę. Normalnie.
Hmm. Dobra. Ej, widzowie.
No. Pokażmy.
Wszyscy, wszyscy, co byli chociaż raz w lesie, muszą zostawić łapkę w górę.
No.
Zobaczymy, ile na Antka kanale takich osób jest.
Tak.
Antek sprawdzi.
Sprawdzę. Kliknijcie suba.
Pamiętajcie, zostawcie dziesięć łapeczek w górę, to będzie odcinek z Robloxa.
Mhm. Przecież oni to tako. Tako.
Tak o.
Na pstryknięciu palca.
dziesięć łapek?
No. O, to możemy nagrać, to fajne jest.
Tu jest Borys, Borys i Kaka. Pokazujemy.
Powiedz jeszcze raz, bo nie nagrywałem.
Dobra, już.
Wiem, wiem.
Przepra- Przepraszam widzowie, że tak dużo nie pokazujemy rzeczy, dlatego że jesteśmy tu z innymi, a nie wiemy, czy wszyscy by chcieli, żebyśmy pokazywali twarze.
Przepraszamy. Hmm. Pytaliśmy się już kilku, to nie chcieli, dlatego pokazujemy tylko siebie i lasek. Bez twarzy.
A ja, jak tam jakaś twarz jest, to zacenzuruję.
No to sobie scenzurujemy tak. Ej!
Tu jest Borys, Borys i Kaka. Dobra, o, Antek, ja ci zara.
Każdy by tylko odchodził po miesiącu takie drzewo, no to są gigantyczne ilości.
Cristiano Ronaldo ze